Witam Was na moim kanale. Dzisiaj zaczniemy serię pod tytułem Czytanie książek. Dzisiaj będziemy czytać książkę o sztuce Japonii. Sami widzicie, o sztuce Japonii Zofii Alberowej. No więc zaczynamy. Wtajemniczenie w sztukę Japonii. Pierwsze polskie spotkanie ze sztuką Japonii nastąpiło w atmosferze gorącej, niemal burzliwej. Na przełomie naszego stulecia wielki kolekcjoner, mecenas sztuki, błyskotliwy publicysta i wspaniały oryginał w, jedyn- w jednej osobie, Feliks Jasieński, usiłował zarazić polską publiczność swym uwielbieniem do artystycznej twórczości tego kraju. Z wielką emfazą pisał o sztuce japońskiej niczym o nowej religii. Jak niesforne dzieci łajał tych, których, którym ta sztuka wydawała się obca, dziwna, niezrozumiała. Przybrał nawet pseudonim Mangha, nawiązując do tytułów wydanych w albumowej serii szkiców Hokusai, jednego z pierwszych artystów japońskich, którego, których poznała Europa. Dzięki działalności publicystycznej, wystawom urządzanych z własnych zbiorów oraz bezpośrednim kontaktom z polskimi malarzami, entuzjazm wielkiego Manghi udzielił się szczupłemu gronu młodopolskich artystów i pięknoduchów. Modą i dobrym tonem stało się kolekcjonowanie japońskich drzeworytów, bibelotów z laki i kości słoniowej, zachwycanie się porcelaną i haftami. Niektórzy malarze zaczęli nawet wprowadzać dla, do swej twórczości pewne elementy kompozycji i formy, zasady łączenia barw i kadrowania, motywów podpatrzone w japońskich drzeworytach. Co dzisiaj pozostało z tego pierwszego oczarowania japońszczyzną? Przeminęło ono wraz z atmosferą młodej Polski, z zmiłowaniem secesji, ze wzlotami i egzaltacją modernistycznej sztuki i literatury. Dziś tylko w nielicznych domach wyblakły od słońca drzeworyt przedstawiający dziewczynę w kwiecistym kimonie lub groźnego samuraja przypomina o tym krótkim okresie japońskiego szaleństwa. Dla większości naszego społeczeństwa sztuka japońska jest zjawiskiem zupełnie nieznanym.
Nadal onieśmiela, drażni, czasem nawet odstręcza. To prawda, że nasze wyobrażenie o sztuce tego kraju, o której pisał swego czasu Jasiński jak, jako o najwytworniejszym i najpotężniejszym przejawie ludzkiego ducha, kształtują przeważanie, przeważnie szkatułki z laki ozdobione motowa, motywami kwitnącej wiśni i wielopiętrowych pagód na tle ośnieżonej Fujiyamy. Porcelanowe filiżanki z podobiznami gejsz pod parasolkami, posążki tłustych, roześmianych bożków szczęścia. Niestety poza tymi tandetnymi pamiątkami masowo produkowanymi w Japonii na eksport, trudno jest dostrzec prawdziwą sztukę. Ofiarowane Muzeum Narodowemu w Krakowie duże zbiory Feliksa Jasińskiego nadal nie są dostępne dla publiczności z braku odpowiednich pomieszczeń ekspozycyjnych. W ostatnich latach, gdy znów między innymi dzięki napływowi japońskich filmów o wielkich walorach artystycznych oraz wystawom grafiki i plakatu, pogłębia się w Polsce zainteresowanie krajem wschodzącego słońca. Znajomość sztuki pozostaje wciąż na etapie Madame Butterfly. Tymczasem najnowsze japońskie osiągnięcia artystyczne zakorzenione są mocno w tradycjach starej kultury. Współczesna grafika, malarstwo, rzemiosło artystyczne, architektura wnętrz, funkcjonalne i piękne wyroby przemysłowe czerpią nieustannie inspiracje z dawnych rozwiązań. Przepraszam, z dawnej sztuki. Stanowią kontynuację jej ideowych i formalnych rozwiązań. Co więcej, świat zachodni na nowo odkrywa niektóre ideały artystyczne starej Japonii, włączając je do współczesnego kształtu twórczości. Wydaje się więc, że nadszedł czas na drugie spotkanie ze sztuką Japonii, spotkanie przeżywane już nie z takim emocjonalnym napięciem jak z mangi, ale bardziej trzeźwe i dojrzałe. Czy sztuka Japonii jest rzeczywiście niedostępna dla naszego estetycznego odbioru? Czy konieczne jest jakieś wtajemniczenie, znajomość magicznej formuły, aby odnaleźć tę wspólną nić, dzięki której poprzez dzieła sztuki łączą się uczucia, myśli, wzruszenia ludzi różnych ras, kultur i języków? Zapewne pierwszym z warunków jest pozbycie się przekonania, że nasz sposób przedstawiania świata w sztuce był jedyny i absolutnie najlepszy, ale te utarte schematy widzenia i przeżywania sztuki, odziedziczone po dziewiętnastowiecznym realizmie, podważano już wielokrotnie w dwudziestym wieku, dzięki kontaktom z innymi kręgami kulturowymi. Nie wydaje się już dziś tak trudne i światoburcze, jak za czasów Jasińskiego, zaakceptowanie odmiennego sposobu kompozycji, perspektywy, zestroju barw, deformacji kształtów. Wtajemniczenie w sztukę Japonii można więc rozumieć jako przyjęcie kilku bardzo ogólnikowych uwag o charakterystycznych rysach sztuki powstałej w specyficznym środowisku geograficznym, historycznym i kulturowym.
Zarówno wyspiarskie położenie, jak przyroda i klimat Japonii wywarły zdecydowany wpływ na kierunek rozwoju sztuki i jej historię. Cztery duże wyspy i prawie dwa tysiące czterysta mniejszych, nie licząc wielu miniaturowych wysepek, które wystają mniej niż jeden metr nad poziomem morza, układają się jak naszyjnik, długim łukiem, powtarzają zarys kontynentu azjatyckiego. Fale ludów, które w powstałej drodze na wschód napływały w zamierzchłych czasach na wyspy, tu znajdowały kres swej wędrówki. Tu pozostawały, mieszając się z miejscową ludnością. Na wschód od wysp leżała jedynie niezmierzona przestrzeń oceanu, skąd codziennie wynurzało się słońce. Natomiast idee i ludzie przybywali z północy, południa i zachodu, przede wszystkim z Chin. Ten potężny zamorski sąsiad, którego znaczenie dla Japonii można porównać z rolą Grecji i Rzymu w dziejach Europy, był wystarczająco odległy, aby państwo japońskie mogło zachować swą polityczną niezależność, ale a równocześnie na tyle bliski, by nań oddziaływać przez swą kulturę i sztukę. Oddalenie od kontynentu dawało Japonii pełną swobodę w uleganiu chińskim wpływom. Okręgi namiętnego uwielbienia dla kulturalnych osiągnięć Chin przeplatają się w historii Japonii z wielkim wiekami dobrowolnej izolacji. Kiedy wyspiarze przyswajali i przetwarzali obce inwencje, dopasowywali je do swoich tradycji i potrzeb, nadawali im własny wyraz. Mimo bowiem fascynacji chińską sztuką i stałego dążenia do jej naśladowania, właściwy Japończykom zmysł formy i koloru, zupełnie różny od chińskiego, prowadził do rozwiązań artystycznych, na które nigdy nie zdobyliby się artyści Państwa Środka. Tę łatwość i giętkość, z jaką mieszkańcy japońskich wysp ulegali wpływom obcej kultury, które prawie natychmiast przetwarzali zgodnie z rodzinnymi upodobaniami i skłonnościami, jest, naj, jest jedną z najbardziej charakterystycznych cech ich twórczości. Drugim znamiennym rysem zarówno życia, jak i sztuki japońskiej jest łączność z naturą. Tak w sensie ideowym, jak i artystycznym. Od najróżniejszych przedhistorycznych czasów twórczości artystów oznaczał się nie tyle lęk przed grozą czy potęgą przyrody, ile uczucie zachwytu i wdzięczności. A przecież kraj poprzecinany z północy na południe łańcuchami gór wulkanicznych nie jest oazą wszelkiej obfitości. Dwustu prawie wulkanów, pięćdziesiąt osiem czynnych jest do dziś. Archipelag japoński to geologicznie najmłodsza część naszej planety. Nadal porusza się, drży, dymi, spływa lawą, czasem po trzęsieniu ziemi wyłaniają się z morza nowe szczyty, brzegi wysp podnoszą się lub opadają. Cztery piąte powierzchni kraju stanowią tereny nieurodzajne, a tonące wiosną w powodzi różowego kwiecia wiśnie wydają niejadalne owoce. Ale zarazem jest to jedna z najbardziej malowniczych krain, w której przyroda potrafi być przyjazna i piękna, jakby stworzona została dla radowania oczu człowieka. Łagodne zarysy gór, bujność lasów, zróżnicowanie, zróżnicowane ukształtowanie wybrzeży, przejrzystość morza każdą Każą zapominać o groźbie drzemiących we wnętrzu ziemi sił. Mieszkaniec archipelagu uważał się za organiczną część tej natury, która w jego przekonaniu ożywiona była boskim tchnieniem. Nie zrodziło się w nim, tak jak w kręgu kultur śródziemnomorskich, butne przekonanie o własnej wyższości. Nie widziano, pisze japoński historyk sztuki Nagatake Asano, żadnej różnicy między cudami natury a tym, co stworzyli ludzie. Człowiek na swej prymitywnej futrzatce odtwarzał świat, świst wiatru, majestat skał, stałe formy fal morskich, ostre zarysy drzew na tle nieba, podniosłe piękno gór. Wszystkie te przejawy natury wpłynęły na nasze artystyczne dziedzictwo. Nie istniała różnica pomiędzy artystą, który nadawał kamieniowi kształt, a człowiekiem, który patrząc na kamień chłonął jego piękno. Obie sprawy łączyła ta sama istota. Na obie patrzono z czcią i poważaniem, jako na część ożywionego świata. Z tego pełnego czci i poważania stosunku do natury wypływa wiele istotnych dla japońskiej kultury konsekwencji. Pierwotna religia Shinto była formą hołdu i dziękczynienia dla sił przyrody. W budownictwie od najdawniejszych czasów dążono do uzyskania prostoty form, dla podkreślenia naturalnego piękna tworzywa, do harmonii architektury z otaczającym ją krajobrazem. W poezji, malarstwie, rzemiośle artystycznym stale jak srebrna nić przewija się ów zachwyt nad zmiennymi przejawami natury, których część nieodłączną stanowi człowiek i jego sprawy. Przekonanie, że podobny rytm życia, ten sam duch rządzi przyrodą i sercem człowieka, wyczuwalne jest we wszystkich dziełach sztuki i literatury. Ślady tych idei prowadzą od samych początków japońskiej twórczości aż do czasów ostatnich. Symboliczna data tysiąc osiemset sześćdziesiąty ósmy rok, kiedy to powtórne spotkanie z Zachodem położyło kres historii starej Japonii. Stanowi wprawdzie rodzaj cezury, ale omówienie dalszych dziejów sztuki po Meiji pozwoli nam uwidocznić również te formy i koncepcje, które stały się żywym składnikiem dzisiejszej sztuki nie tylko japońskiej, lecz także światowej. Ta książka nie rości sobie pretensji do rangi podręcznika historii sztuki Japonii, jest raczej zbiorem uwag i osobistych impresji, jakie nasunęły się autorce w czasie wieloletniego obcowania ze sztuką tego kraju. Ułożone w historyczny ciąg rozdziały, ujęte w chronologii poszczególnych okresów, na jakie zwykło się dzielić japońską sztukę, mogą złożyć się na obraz zmiennych dziejów artystycznej twórczości dawnej Japonii. Czytelnik znajdzie tu jednak nie tyle wszystkie nazwiska, fakty i daty, ale raczej zarys pewnych kierunków w kulturze, w ideowej atmosferze każdej epoki.
Które znalazły się z kolei odbicie w sztuce. Przekrój kultury każdego okresu składa się z niezliczonych nawarstwień, zazębień, tradycji, przeczuć przeszłości. Stare idee i formy żyją obok nowych, ale równocześnie patrząc z dystansu wieków, można odnaleźć to, co w dawnej epoce było najbardziej znamienne, co stanowi o jej takim właśnie, a nie innym wyrazie. Można więc pokusić się o prośbę, o próbę przybliżenia, a także wyjaśnienia tych zjawisk. Nie da się zaprzeczyć, że przy tego rodzaju kryterium wybór dzieł sztuki i ich ocena mogą nie być całkowicie obiektywne, ale może się również zdarzyć, że poprzez takie subiektywne ujęcie sztuka japońska przestanie być dla czytelnika jedynie egzotyczną osobliwością i ciekawostką, że zobaczy, co, że zobaczy on w niej w pryzmacie czasu i przestrzeni to samo odwieczne dążenie człowieka do uchwycenia i wypowiedzenia istoty prawdy oraz piękna. W wielkich dziełach japońskiej rzeźby, malarstwa, architektury to marzenie. Ten niepodległości, ten niedościgły mit ludzkości przeżyty i zrealizowany jest równie silnie i autentycznie jak w posągach Michała Anioła, obrazach Rembrandta, w gotyckich katedrach. Trzeba tylko pokonać granice umownych konwencji utrudniające nam patrzenie na sztukę odległych kręgów kultury. W każdej rzeczy zawarte jest piękno, niektórzy nie dostrzegają go, powiedział już przed wiekami wielki mędrzec chiński Konfucjusz. Dziękuję, to na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.